Historia tego klubu rozpoczęła się w 1948 roku, kiedy we wsi powstał Ludowy Zespół Sportowy. Z okazji jubileuszu w Jaryszowie zorganizowano uroczyste obchody 75-lecia klubu.
Naprawdę zgrana ekipa stworzyła dzisiaj dosyć fajne miasteczko festynowe. Na dzień dzisiejszy przygotowaliśmy mecze, między innymi mecz naszej drużyny z drużyną z Jemielnicy oraz z chłopakami z całego powiatu, którzy grają pod brandem Ukrainy. Ponadto koncerty Miły Pan, występ lokalnych artystów, show taneczno-wokalne Marakuja i beach party z naszymi DJ-ami.
Podczas wydarzenia odznaczeni zostali zasłużeni działacze. Wśród nich znaleźli się m.in. byli zawodnicy i trenerzy.
Piłka to była moje życie. No. Tak się zaczęło, no prawie przeszło 30 lat tu grałem w tym zespole i działam dalej.
Mój kolega znajomy Piotruś Klose, brat, wujek Mirka Klozego, powiedział w ten sposób kiedyś do swojej żony. Iza, pamiętaj, najpierw jest moja mama, potem jest piłka, a potem jesteś ty dopiero. No i tak to wygląda sytuacja.
W 2006 roku do nazwy klubu dodano człon podkreślający identyfikację sołectwa z kolorem jasno-niebieskim. I choć sporo się zmieniło na przestrzeni lat, to dawne czasy są żywe w pamięci kibiców.
75 lat temu boisko wtedy było jeszcze w innym miejscu, na ulicy 18 Marca. Wtedy to była tylko drużyna seniorska, bo wie pan, jak w takich czasach tam to wyglądało. No a później było takie malutkie, wąskie boisko, to przenieśli tutaj wówczas na te miejsce, gdzie teraz jest, przenieśli boisko.
Czasy się zmieniły. Mamy dojścia do różnych innych rzeczy, co nie było kiedyś, czy to koszulki, korki. Pamiętam w moich czasach, jak my dostawali takie żółte trampokorki, to było naprawdę coś pięknego. Człowiek się cieszył, no a teraz do wyboru, do koloru.
Od początku istnienia klubu lokalna społeczność angażowała się w życie LZS-u. Z czasem wsparcie pojawiło się także ze strony instytucji.
Od początku kadencji staramy się wspierać sport na różnych aspektach i to infrastrukturalnym, przez modernizację boisk, w tym między innymi też tego boiska tutaj w Jaryszowie z Funduszu Sołeckiego, ze środków gminy, budowa boisk przy szkole w Ujeździe w ostatnim czasie oddana do użytku, ale też na taką systematyczną działalność tak naprawdę tych klubów, codzienną działalność i funkcjonowanie tych wszystkich naszych klubów piłkarskich.
My jako Sejmik Województwa Opolskiego staramy się wspierać LZS-y, oczywiście na miarę naszych możliwości, bo potrzeby są zawsze zdecydowanie większe aniżeli możliwości samorządu województwa opolskiego.
Tu są młodzi, tu są starsi. W każdy weekend się spotykają i kibicują lepiej, gorzej, bo ktoś wygra, ktoś przegra i to jest najważniejsze.
Jubileusz to piękny kamień milowy w historii klubu, a zaangażowanie pasjonatów piłki nożnej daje nadzieję na kolejne wspaniałe lata.